Siemano widzowie, z tej strony Antoni Wawrzyniak. Wchodzimy sobie do nowszej gry, taka fajna, rozwalana. Nie wybieramy map. Słabe auto, wybieramy lepsze. Wchodzimy tak, wchodzimy sobie tu, klikamy, wybieracie sobie auto i możemy sobie jeździć. Zobaczymy, jaki będzie ładny wypadek. Ło, ale wypadło. Taki słaby. Jak chcecie, możemy pojechać do niszczarki albo wjedziemy w ścianę. <coughs> Nie wiem, czy będą odcinki, ale już dawno nie było. <coughs> Dziś dwadzieścia subsy-, sub, subów robimy następny odcinek. I dwadzieścia pięć łapek w górę. Zostawi-, zostawiajcie łapki w górę, bo to jest bardzo ładna gra. Link zobaczymy w opisie. Link będzie w opisie. Polecam ją. Fajna. Auta jeżdżą tylko dwieście na, na godzinę. To ładnie wygląda teraz. No. Auto teraz jest rozwalone, możemy naprawić. Sobie ogarniacie już sami. Jedziemy. Ale szybko, kurde. U. Ładny wypadło to. Dobrze, ja już kończę. I to będzie wszystko. Musimy wejść sobie tu. YouTube. <coughs> YouTube. Hello. Mordeczki. Zaraz was dodamy może.
Co my robimy? Zakazane. Poczekajcie. Jesteśmy na moim kanale. Mamy zero. Piszcie do mnie, proszę. Prośby, jak będzie dziesięć tysięcy łapek, łapek w górę na tym odcinku, to zostawiacie mi dziesięć tysięcy. Chcę zdobyć jakieś nowe coś. Nowe, ale to następnym odcinku. Ale to jest następnym odcinek. Serduszko wam zostawiam. To będzie sto tysięcy łapek w górę. Cofniemy, cofniemy. My i ostatnie lat. Ogron- oglądajcie Screamiego. Oglądajcie Screamiego. No. Screamy. I polecam wam oglądać Wojana. Luxor teraz ma ten. My sobie wpiszemy Luxor. Mamy jego tutaj zapisanego. Luxor teraz ma ym, kurwa mać. Sorki za przekleństwie. Ale tu mi się buguje coś. I mamy Luxora. O, Luxor ma teraz normalnie live'a.
Wojnę robicie na czacie tym moim Bożym. Może nowy cel na Datsuna sto A za czterdzieści osiem tysięcy.
Live'a ma.
I dalej do dziś dnia nie, nie zauważyłem, nie dostałem żadnego linku, zdjęć ani nic.
Hmm.
Nie zobaczę, nie uwierzę.
Napiszemy sobie do niego, ale to na wstępnym odcinku możemy wysłać jemu coś.
Ja zresztą miałem kupować gotowy samochód za czterdzieści osiem tysięcy, wolałbym kupić takiego Datsuna za pięćset euro i potem go remontować.
Ale
Tak jak tutaj, o proszę, złom.
myślemy.
W prawdziwym życiu mógłbym takiego robić. Przecież kurde, znam ten samochód na pamięć, tylko się gubiłem, które śrubki gdzie troszeczkę. No ale to, to, to przecież jestem tylko człowiekiem, no.
No.
D J Vivaldi
Dobra, wychodzimy.
I sobie już sobie kończymy. Elo.